Shooting stars. Didn't even get to cross.
Siemaneczko, z tej strony Lampart, witam was już w drugim odcinku z Polish Farm na nieciekawej mapie V dwa. E, Jesteśmy w drugim odcineczku już, dzisiaj zajmiemy się talerzowaniem. I tak, w końcu lecimy już, mam nadzieję, że w końcu z jakąś aktywnością, bo e, powiedzmy, że prawie załatwiłem problem z moim internetem. E, już nie jest jeden megabajt na sekundę, tylko trzy, więc myślę, że ta prędkość wysyłania na YouTube będzie lepsza i filmy będą pojawiać się o wiele, wiele częściej. Dobra, ja tylko dzisiaj tak, pokrótce pokażę wam nowe maszyny, już chyba skompletowałem to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, jeszcze mam do parę maszyn zastrzeżeń, ale to jest taki szczegół. No tak, tutaj sobie dodałem takie taczki, tutaj mogę sobie napełniać, karmić kury. E, mam jedną osiówkę z nasionkami. Oczywiście zaraz wam pokażę, czekajcie. Już tutaj wejdę. No nie wejdę tutaj. Albo czekajcie. Albo dobra, to wam pokażę na odcinku, jak będą siewy. E, to jest od Katfana. Jeżeli się nie mylę. Może być wydany modpack, może nie, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze, jeszcze nie jestem wszystkiego pewien. No box jak w tamtym odcinku. E, zmieniłem sobie samozbierającą na tą S I P. E, tutaj mamy D czterdzieści siedem też od Katfana. E, no, trójeczka. No i tutaj e, Lej to był, jest Amazonka, taki mały siewniczek. Bo Poznaniaczek jednak był troszeczkę z kolizją do poprawki, więc i tak trzydziestkę zmieniłem, e, teraz mam taką, już Heroes nie pozwolił na wydanie właśnie swojej trzydziestki w moim modpacku, więc no, tutaj mam siewniczek taki do kukurydzy, no sześćdziesiąteczka jak była, taka jest. Od Katfana mam e, pięćdziesiątkę piątkę, e, bizonka, brony piątki były, tutaj do tura, talerzóweczką, to dzisiaj się tym zajmiemy, Sipma, kosiarka od Katfana, e, no zgrabiarka była, sano było, ta przyczepka była, no i mamy przetrząsarkę w końcu, właśnie dwie minuty temu ją dodałem. To jest z dodatku Classic Mod, czy jakoś tak, te mody te stare, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, no i rozrzutniczek. Oczywiście dziękuję za tutaj w komentarzach za aktywność, że nie było e, beczkowozu, już jest tutaj plomot, czy jakoś tak. E, agregacik standardowy, już trochę grałem tutaj na tym save'ie. No i co, lecimy, ja dzisiaj lecę z... Lecimy dzisiaj z, z, z...
Z... Kurde, talerzowaniem, no. Wejdziemy sobie tam na jakieś pole. Ogólnie odcinek był nagrany wcześniej, lecz jednak nie wiem, czy nie będą troszeczkę za głośno dźwięki z gry. Ale mam nadzieję, że nie. A poczekajcie, zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. No, witamy się już po krótkim cięciu. No i co, lecimy w pole. Pole kawałeczek troszeczkę mam. Wow, wow, wow. Właśnie w poprzednim odcinku tutaj to talerzowałem. Więc no. Co o czym możemy porozmawiać? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Aha, no odnośnie <laughs> właśnie. Um, możecie napisać, czy wam też się takie coś przydarzyło, że cofnęło wam subskrypcję na kanale, bo to było cofnięcie subskrypcji. I no, mi cofnęło dwadzieścia pięć subskrypcji, dlatego już myślałem, że po prostu to jest jakiś, nie wiem, coś ktoś mógł dokupić, nie wiem, jakoś, jak nie wiem jak to wytłumaczyć. E, dlatego modpack trzeci, który jest u mnie na kanale, jest na sześćset subskrypcji. Oczywiście, jeżeli to YouTube nie cofnie tych subskrypcji, będzie wydany na e, pół tysiąca. Gdzie na pół? No na pięćset pięćdziesiąt może, coś w tym stylu. Jeżeli YouTube nie, jeżeli YouTube no e, cofnie subskrypcję, no to no nie fajnie zrobił, no ale no nie wiem, może coś <laughs> robią, nie wiem. Nie wiem totalnie, o co chodzi. Wiem, że PewDiePie stracił prawie sześćset tysięcy, więc <laughs> no trochę, trochę coś odwalili. No. E, teraz w ogóle dźwięków z gry pewnie nie słyszycie, no ale to jest spowodowane tym, że właśnie podchodzę do tej części po cięciu właśnie drugi raz, bo się okazało, że w ogóle mnie nie było słychać. Myślę, że teraz będzie mnie dobrze słychać. Więc no, damy radę. O, jak nie by to kto. No i oczywiście, dlaczego pojawił się filmik? Nagrywam oczywiście to w sobotę, w południe. Myślę, że się pojawi wieczorem. E, moja prędkość internetu się powiększyła, mam prawie cztery megabajty na sekundę, więc no naprawdę. Mm, no i dlatego też wcześniej nie było filmików, bo no po prostu czekałem na ten internet, a po drugie byłem chory. No i po trzecie nie miałem kompletnych modów. Teraz mody mamy tutaj gdzieś w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, jak mówiłem. Mm, więc no, jakoś to tak będzie. Kurde, nie wiem, czy się wyrobię z tym polem tutaj. Jak coś, to skończymy gdzieś tutaj w połowie, albo będzie po prostu filmik dłuższy. Bo jednak nie, co, Jednak nie przemyślałem tego, że to pole jest aż takie duże. Tylko jest po prostu... Jest troszeczkę większe niż myślałem. Ale chyba damy radę. Chyba. Uff. No. Jeszcze ziewam, bo jeszcze jestem niewyspany. Odcinek nagrywam praktycznie rano. Tym bardziej, że są wakacje. Po filmie powinni się pokazywać chociaż dwa razy w tygodniu. To też zależy od mojego czasu, bo pod koniec wakacji wyjeżdżam jeszcze na dwa tygodnie. To też mnie nie będzie. I myślę, że... Myślę, że... Albo filmików nie będzie w ogóle, albo wrzucę, jak będę tam. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, bo ja nie mam laptopa. Mam laptopa, ale spaliłem. <laughs> No, za dużo się grało i spaliłem laptopa. No ale to szczegół. Może coś się wymyśli na pewno. No, no i mój dostawca internetu się nie zmienił, tylko została przedłużona umowa i z jednego megabajta na sekundę mam prawie cztery. Prawie, bo to trzy cały czas spada. To cztery cały czas spada, więc no, to będzie do poprawki. Mam nadzieję, że teraz się wszystko dobrze nagra. Będzie git. No, lecimy, lecimy. Bierze wszystko, bierze wszystko. Dobra. Jak widzicie, moja, moje konto wynosi prawie dziewięć tysięcy, niecałe. No. Gramy bardzo, no może nie bardzo realistycznie, ale staram się grać realistycznie. No i odnośnie poprzedniego filmu i komentarzy, tam niektórzy pisali, żeby mod ten dodać, ten i ten. No ale oczywiście większość komentarzy, że chce ze mną nagrywać. Mm. Ostatnio gadałem z takim typem na tym spiku u siebie, że po prostu on chce ze mną nagrywać, żebym ja go wybił na YouTubie. Po pierwsze, ja nie jestem aż takim, nie jestem w, w ogóle YouTuberem. Mam pięćset subskrypcji, no to jest głównie przecież za modpaki, które no wymuszam te subskrypcje, te łapki w górę. No ale chcę, żeby was było coraz więcej, no i no, że ktoś mi powiedział prosto, że chce, żebym go wybił, no to wiecie, no tak trochę dwa na dziesięć, no nie, przecież ja nie jestem do żadnych wybijania, niech idzie sobie na przykład, nie wiem, do... Nie wiem, nie wiem naprawdę, <laughs> nie wiem, kto by mógł go wybić. Na pięćset subskrypcji, no miał trzydzieści, no. Niby może coś by mu tam by dało, no ale nawet niecałe trzydzieści ma.
No więc z takim tekstem no to nie do mnie, no sorry, no ja gram i dla przyjemności, no i dla fra-, dla fa-, frajdy, <laughs> no. Więc takiej osoby, <laughs> dlatego nie nagrywam z nikim tak bardziej z internetu. Tylko po prostu mam tutaj trzy osoby, które mogą ze mną nagrywać, ale oczywiście to też zależy od mojego internetu, bo ja muszę założyć save'a teraz. Już nie u kogoś będę grał u siebie, bo tutaj mam poprzerabiane pola i jak widzicie, no roboty by z tym znowu było. A tak naprawdę to mi się by nie chciało znowu tego wszystko tworzyć i no. Więc będą się pojawiać może jacyś goście na jakichś takich spontanicznych odcinkach i w ogóle. No i myślę, że niedługo się, niedługo pojawi się live stream jakiś, taki streamek z okazji właśnie chciałem tego zrobić, jak będzie sześćset widzów, no ale niestety YouTube cofnął wyświetlenia i akurat miałem wtedy modpack wydać i w ogóle miałem was zaprosić na takiego TeamSpeaka. Byśmy sobie pograli na jakiś tam, mo-, może na tym, nawet na tych modach, coś w tym stylu, czy na ten, tym trzecim modpacku. Totalny spontan. No ale jak widać, będzie jednak ciężko. A, no i tak to będzie, no. No może ile zrobi się tego live'a na sześćset widzów. Internet jest poprawiony. No i oczywiście będzie nowa, no, nie, no nie, może nie, no za niedługo będę chciał zakupić kartę graficzną. W miarę taką, żeby L S A siedemnaście mi pociągło na lajcie. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie w praniu. piętnastkę już na, na większych, bo tu mam totalnie na minimalnych, na minimalnych gram ustawieniach. I tak grę mi ścina. Jest bardzo ciulowo. O, no i tak, jakoś to tak leci właśnie. Ja może się wyrobię z tym polem. Może się uda. Mam nadzieję, że teraz mi będzie dobrze słychać. Mam nadzieję. No. No i modziki myślę, że też się podobają. No, troszeczkę je kompletowałem. O, za daleko. Trochę kompletowałem. Troszeczkę to czasu zajęło. Oczywiście każdy mod jest wydany. Więc tutaj, że komuś mody zabieram czy coś, to są one wydane, więc myślę, że tutaj nikt nie będzie miał problemów. Oczywiście spróbuję mm, większości osób wziąć zgody modów, bo po prostu jak widzę te komentarze po poprzednim modpackie u siebie, normalnie usuwać. Może mają trochę prawdy, że biorę mody na przykład Drugi mój modpack to był podobny do Brączka, praktycznie to samo, no ale... Tak, wziąłem tam parę, wziąłem te dwie sześćdziesiątki i tą dziewięćset dwunastkę, no bo podobały mi się te, te ciągniki. No i maszyny były bardzo podobne do siebie. Tylko miałem tam po prostu inny siewnik i w ogóle, no i mapa, no to od razu, no może nie wy, ale większość tam, może mniejszość osób skojarzyła to właśnie z Brączkiem i z Mafisem. Serio. No i niestety pojawiły się koment-, niemiłe komentarze typu, że kopiuję, no i jeszcze to przedstawienie modów, że kopiuję to od Brączka, no to też takie dwa na dziesięć. A, przyszła mi wiadomość z Facebooka, od razu pozdrawiam. I myślę, że wiem, kto to napisał. <laughs> No. Szczegół. No ale co odnośnie tego, to myślę, że pojawi się w niedługim czasie powrót z gier Bokrzyla. E, tutaj jeszcze raz. Tutaj jeszcze raz i tak będę musiał przyjechać. Muzyczka sobie w tle leci. Chyba leci. Może i będziecie słyszeć. A ja słyszę. <laughs> No. Dobra, lecimy. No prawie ostatni przejazd. Przedostatni. Tak? Akurat tak zrobię to, żeby był przedostatni. No i będzie gity. No i oczywiście pięćdziesiąt łapek w górę, kolejny odcinek, tak? Po poprzednim odcinku było ponad pięćdziesiąt, więc nie mam większego problemu chyba z łapkami. Bo chyba wam się seria spodobała. Tym bardziej siedemset wyświetleń. To też bardzo okej. Mi to pasuje. Chociaż odcinek był dwa tygodnie temu, no ale... No oczywiście tydzień chory byłem, no i tydzień czekam na nowy internet, <laughs> więc... Więc no dlatego jak widzicie, no te odcinki nie pojawiały się wtedy, kiedy były potrzebne. Ale no szczegół, no mamy lepszy internet, będzie nowa karta graficzna. Myślę, że ta obecność, ta aktywność na YouTubie moja o wiele, wiele się poprawi. E, no. No tak to z-, trochę zawalałem cały czas, może tutaj od razu wjadę i to poprawię. Cały czas zawalałem, miały być odcinki dwa razy w tygodniu, były, nawet była przerwa na kanale, bo z tym internetem po prostu naprawdę się nie dało, jeszcze tym bardziej, że mi cały czas internet wywalało, no po prostu co wrzucałem odcinek, to w ciągu dziesięciu minut potrafił, no po prostu internet wywalało i odcinek było trzeba jeszcze raz wrzucać, co nawet trzech procent nie złapało mi, nawet, nawet tak było źle. No ale myślę, że teraz wywiążą się z umowy i ten internet będzie bardziej stabilniejszy niż, niż był poprzedni. No.
Nie wiem, co tu jeszcze mogę powiedzieć. No oczywiście, no te suby lecą i myślę, mam nadzieję, że one wrócą, te dwadzieścia pięć subskrypcji. Bo nie fajnie, że sobie znikły. No i w ogóle tak. No i oczywiście będą modpaki na czas wydawane i będzie ich więcej zaraz zrobionych. Jeżeli będzie nowy internet, to oczywiście modpaki będę kompletował o wiele, wiele szybciej i po prostu będę je o wiele szybciej wydawał, tak? A nie, że tam do iluś tam dwustu łapek trzeba dobić, żeby modpak wydać, no. No i to też trochę przesada, no ale no po prostu nie mogę inaczej, chyba że muszę komuś jechać, zawieźć te mody i on dopiero wam je wyda. No ale wiecie, że to też takie proste wcale nie jest. No i myślę, że te mody już wydam w niedługim czasie. No to pięćset pięćdziesiąt. Chyba że YouTube cofnie, no to będzie sześćset subskrypcji. Wydajemy modpack, robimy live streama. No i może będziemy zaczynać zbierać na kamerkę w końcu. Bo już widziałem komentarze, żebym pokazał swojego face'a i w ogóle. No się zobaczy, zobaczymy. Jak będzie... Jak będą odcinki częściej, to i może będzie większy zapał do nagrywania, bo no niestety no ten internet tak mnie strasznie zniechęcił do nagrywania, że to jest szok. Miałem takie fajne plany, no i oczywiście Gier Mokrzy miał być już któryś tam odcinek, z kolei dwudziesty czy któryś, a skończyliśmy na drugim czy pierwszym odcinku, więc no tak to właśnie wyglądało. O. Lecimy odczepić. No i chyba to tyle będzie w tym odcinku. W kolejnym jeszcze nie wiem, co będziemy robić, zaraz sam sobie ogarnę. A widzicie jajka, kurki sobie chodzą. No i oczywiście na temat nagrywania z kimś jeszcze nie wiem, jeszcze musicie poczekać. Może będziemy zobaczyć jakiś gość tutaj na odcinek, bo myślę, że już mam z kim nagrywać i, i się to ogarnie. Więc no. Sobie odczepię. No i dobra, no to tyle w tym odcinku. pięćdziesiąt łapek w górę i do następnego.